Witajcie na naszej piątej już lekcji polskiego. Dziś porozmawiamy o tym, co w Polszczyźnie przyjemne, zabawne, ale i o tym, co sprawia trudności. Poznamy polskie przysłowie i powiedzenia oraz frazeologizmy, ale też porozmawiamy o najczęstszych błędach, jakie Polacy popełniają mówiąc w swoim ojczystym języku. Ale najpierw kilka definicji. Przysłowie, powiedzenie i frazeologizm to nie to samo. Powiedzenie to zwykle krótka, zwięzła forma, z której możemy wyciągnąć morał, czyli jakąś naukę. Z kolei przysłowie to zdanie zaczerpnięte zwykle z literatury lub z kultury ludowej, które utrwaliło się w języku i również niesie jakieś pouczenie, jakąś ludową mądrość. Wreszcie, związek frazeologiczny to ustabilizowane w języku połączenie wyrazów, które razem znaczą coś innego niż każdy, niż każdy z osobna. I tak na przykład pies ogrodnika nie oznacza ani psa, ani zwierzęcia, które byłoby własnością kogoś, kto uprawia ogród. Pies ogrodnika to osoba, która. Nawet jeśli z czegoś nie skorzysta, nie podzieli się z zazdrości tą rzeczą z kimś drugim. Zach Będzie ją chciała zachować tylko dla siebie. Z kolei, na przykład, drzeć koty nie oznacza wcale maltretowania zwierząt. Drzeć koty to po prostu kłócić się. Z kolei, frazeologizm pierwsze koty za płoty oznacza, że początek czegoś trudnego, nowego dla nas. Jest już za nami. Poznamy teraz kilkanaście polskich przysłów i powiedzeń. Dowiemy się co znaczą, a czasem także skąd się wzięły. Kto pod kim dołki kopie, ten sam w nie wpada. Oznacza, że kiedy chcemy komuś zrobić na złość. Zwykle to nas dotykają konsekwencje tego. Z kolei, w powiedzeniu Mądrej głowie, dość dwie słowie, chcemy przekazać, że kiedy ktoś jest mądry, może nawet z krótkiej wypowiedzi czy z niewielu informacji wyciągnąć cały kontekst i znaczenie sytuacji czy komunikatu. Jest to o tyle ciekawe powiedzenie. Że występuje tu dawna, staropolska, tak zwana liczba podwójna. Stąd mówimy dwie słowie, a nie, jak powiedzielibyśmy współcześnie, dwa słowa. Przysłowie: Kto rano ja wstaje, temu Pan Bóg daje, ma w swoim znaczeniu zachęcać do wczesnego wstawania, ale oznaczać też, że chęć do pracy i zaangażowanie się opłacają. Przynoszą zyski. Gdzie kucharek 6 tam nie ma co jeść, znaczy z kolei, że w miejscu, gdzie pracuje dużo osób, lub w projekcie czy zadaniu, do którego zaangażowane jest zbyt wiele osób, zwykle zamiast sukcesu przychodzi niepowodzenie. Nie trzeba tego odnosić tylko do sytuacji kuchennych czy kulinarnych. Wybierać się jak sójka za morze oznacza z kolei wybierać się gdzieś długo, co interpretowane jest w ten sposób, że sójki nie odlatują, tak jak niektóre inne ptaki, na przykład bociany, na zimę do krajów cieplejszych. Przysłowie to, utrwalił między innymi Jan Brzechwa w swoich wierszach dla dzieci. Gdyby lub żeby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała. Używamy tego powiedzenia wtedy, kiedy chcemy zwrócić komuś uwagę na konsekwencje jego działań. To, że stało się coś złego lub nieoczekiwanego, wynika bezpośrednio z czyich nie zawsze nawet złych czy błędnych decyzji. Głodnemu chleb na myśli to powiedzenie, znaczy z kolei, że kiedy mamy jakąś dojmującą potrzebę, kiedy czegoś bardzo potrzebujemy czy chcemy, to automatycznie głównie na tym skupiamy swoją uwagę i myśli, nawet jeśli wszystkie osoby dookoła widzą rzeczywistość inaczej. Wiele przysłów i powiedzeń w języku pol polskim odnosi się właśnie do. Głodu, biedy czy niedostatku. Tak jest także w kolejnym y, powiedzeniu, o którym będziemy teraz mówić, czyli Biednemu zawsze wiatr w oczy. Wiele przysłów i powiedzeń w języku polskim wiąże się z biedą, nędzą, niedostatkiem czy głodem. Tak jest i w tym przypadku. Przysłowie Biednemu zawsze wiatr w oczy oznacza, że. Osoba biedna zawsze ma właśnie podgórkę, znowu używając frazeologizmu, zawsze ma trudniej. Wszystkie okoliczności są dla niej niesprzyjające. Czasami to przysłowie ma również dopowiedzenie a bogatemu na, diabeł nawet dzieci kołysze co z kolei oznacza, że osoba bogata ma sprzyjające w życiu okoliczności i nawet y, w tym przypadku opieka nad dziećmi jest dla niej zapewniona. Kolejne powiedzenie, wyjątek potwierdza regułę, jest z kolei łatwe do zinterpretowania i zrozumienia. Bardziej chodzi o kontekst, w którym go używamy. Mówimy w ten sposób wtedy, kiedy na przykład ktoś się z nami nie zgadza, ktoś stara się podważyć naszą tezę. Wówczas staramy się zbić jego argument, mówiąc, że jest to tylko wyjątek, który właśnie potwierdza regułę. Mówiąc, że wyjątek potwierdza regułę, staramy się obalić jego tezę. Mówiąc właśnie, że to tylko wyjątek, natomiast nasza teza jest nadal słuszna. Przysłowie: Ten kto daje i odbiera, ten się w piekle poniewiera, jest jednym z wielu przysłów i powiedzeń w języku polskim, które odnoszą się do sfery duchowej, do chrześcijaństwa. W wielu przysłowach występuje diabeł, piekło. Rzadziej, co ciekawe, strona pozytywna. Aniołowie czy niebo. Ten, kto daje i odbiera ten się w piekle poniewiera. Znów chodzi tu o kontekst użycia. Używamy tego przysłowia wtedy, kiedy ktoś chce nam coś odebrać, a my chcemy mu to wperswadować, lub już coś zostało nam odebrane, i chcemy wskazać na niesłuszność moralną takiego postępowania. Kolejne przysłowie z piekłem: dobrymi chęciami. Piekło jest wybrukowane. Znów oznacza ono, że dobre chęci nie wystarczą, że nie liczą się tylko szlachetne zamysły i intencje, ale najważniejsze jest działanie. Wiele powiedzeń i przysłów w polszczyźnie nawiązuje też do zachowań zwierząt. Tak jest chociażby w przypadku powiedzenia. Kiedy wejdziesz między wrony, musisz krakać jak i one. Oznacza to, że kiedy dołączymy do jakiegoś towarzystwa, które zachowuje się w określony sposób, ma określony sposób mówienia, ubierania się lub właśnie określony kod zachowania, aby zostać przez nie przyjętym, musimy zachowywać się tak, jak przedstawiciele tego środowiska. Jest to, może ktoś powiedzieć, pochwała konformizmu, ale może po prostu obserwacja z życia społecznego. Małe dzieci, mały kłopot, duże dzieci, duży kłopot oznacza po prostu bardzo życiową sytuację. Kiedy wydaje nam się, że to z małym dzieckiem jest kłopot, bo trzeba je przewinąć, ubrać, bo samo sobie nie poradzi, to z czasem w życiu okazuje się, że to właśnie nastolatkowie czy dorosłe dzieci mogą nam przysporzyć kłopotów prawdziwych. Kolejne przysłowie związane z kontekstem religijnym brzmi człowiek jest tu kilka wersji, można też powiedzieć, żołnierz strzela, Pan Bóg kule nosi. Oznacza to, że mimo naszych działań, mimo tego, że to my podejmujemy decyzje w naszym życiu, nie wszystko zależy od nas. Często to w tym przypadku siła wyższa. Ktoś inny powie, że kontekst zdarzeń czy inne okoliczności wpływają na to, jak nasze działania się zakończą, jaki przyniosą efekt? Im dalej w las, tym więcej drzew. Tego powiedzenia używamy, kiedy chcemy opisać sytuację, w której wchodząc w jakąś sprawę, w jakieś zagadnienie czy w jakieś działanie jest nam coraz trudniej. Sytuacja jest coraz bardziej skomplikowana. Choć mogłoby się wydawać, że jest odwrotnie, że kiedy już zaaklimatyzowaliśmy się w jakiejś sytuacji, będziemy wiedzieli, jak, nie, jak w niej postępować. Możemy go użyć na przykład, kiedy ktoś, zgłębiając jakieś zagadnienia, widzi jego coraz większą, większe skomplikowanie. Powiemy te, wtedy, no właśnie, im dalej w las, tym więcej drzew. Kolejne powiedzenie z kontekstem religijnym. Co nagle to po diable? Tak jak mówiłam, więcej przysłów i powiedzenia w języku polskim odnosi się do sfer piekielnej niż niebiańskiej. Co nagle to po diable? To powiedzenie, które zniechęca do działań właśnie nagłych czy nieprzemyślanych, ponieważ nie możemy przewidzieć ich konsekwencji i prawdopodobnie będą one negatywne. Każdą sprawę warto przemyśleć i zaplanować, zanim podejmiemy się jakiegoś działania. Bez pracy nie ma kołaczy. To powiedzenie można z kolei powiązać z, kto rano wstaje temu Pan Bóg daje. Jest to jedno z ludowych przysłów, które mówią o tym, że liczy się ciężka praca i że ważny jest, jest nasz wkład, nasze działanie, żeby coś osiągnąć. Jeśli nie będziemy pracować, jeśli nie włożymy w jakieś działanie wysiłku, nie zdobędziemy kołaczy. Kołacz to Staropolskie, dzisiaj już bardzo rzadko przyrządzane ciasto z rodzynkami, które często występowało na świątecznych stołach. Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Używamy tego powiedzenia przysłowia wtedy, kiedy chcemy pokazać, że sytuacja okazała się mniej straszna, mniej trudna, mniej niebezpieczna niż tego. Oczekiwaliśmy, niż, tego, niż o tym zapewniali nas też inni ludzie być może, którzy przez nią przeszli. Konia kują, a żaba nogę podstawia, to kolejne przysłowie z cyklu tych związanych ze zwierzętami. Oznacza ono, że przy jakimś ważnym projekcie czy dużej sprawie osoba mało znacząca Próbuje wyrazić swoje zdanie i sabotować całe przedsięwzięcie. Oczywiście bez sukcesu, i przy okazji jest to nieco śmieszne, czy wręcz groteskowe. Kolejne powiedzenie, można powiedzieć zwierzęce tu jest lub tu leży pies pogrzebany pochodzi z języka niemieckiego: Hier ist, hier ist der Hund begraben. Co oznacza po prostu, że to jest sedno sprawy, to jest główny przedmiot tego, o czym rozmawiamy. To jest to, na czym powinniśmy się skupić. Niektóre przysłowia czy powiedzenia pochodzą właśnie z języków obcych i zostały przetłumaczone zwykle wprost. Stąd w Polszczyźnie kilka, czy nawet kilkanaście powiedzeń i przysłów. Które pochodzą z łaciny i zostały właśnie przetłumaczone bezpośrednio z tego języka. I tak na przykład, czas ucieka, wieczność czeka, które odnosi nas do śmierci, do skończoności naszego życia, jest to powiedzenie pochodzące właśnie z języka łacińskiego. Podobnie jest też z przysłowiami czy powiedzeniami, których na pierwszy rzut oka nie powiązalibyśmy z łaciną. Tak zakorzeniły się w języku polskim. Na przykład darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby albo z dużej chmury, z wielkiej chmury mały deszcz. Oba te powiedzenia pochodzą z łaciny i zostały właśnie przetłumaczone bezpośrednio na Polski. Podobnie nieco złośliwe powiedzenie, głupim sprzyja szczęście bądź głupim szczęście sprzyja, które oznacza że osoba, która na coś nie zasługiwała, bądź, bądź osiągnęła coś przypadkiem, zdobyła właśnie dużą nagrodę czy wielki zysk, mimo tego, że nie włożyła w to ani wysiłku, ani też żadnej mądrości. Istnieje wreszcie w polszczyźnie grupa powiedzeń, które możemy określić jako historyczne, które wiążą się jakoś z historycznym kontekstem i z wydarzeniami z naszych dziejów. I tak na przykład ym, przysłowie Polak-Węgier, dwa bratanki i do szabli, i do szklanki, wiąże się z naszą wielowiekową przyjaźnią z południowymi sąsiadami. I oznacza właśnie, że zawsze Polaków i Węgrów łączyła przyjaźń, i objawiała się ona nie tylko właśnie w biesiadowaniu, w ucztowaniu, stąd ta szklanka, ale też. We wspólnej walce o wolność naszą i waszą, jak chociażby było w XIX wieku. Stąd szabla. Tak samo jest z powiedzeniem: Nie od razu Kraków zbudowano. Znowu, Kraków był drugą po gnieznie stolicą Polski i rozbudowywał się przez nie tylko wiele dziesięcioleci, lecz wręcz wiele stuleci. Stąd, kiedy mamy do czynienia z jakimś dużym projektem, który siłą rzeczy idzie powoli, mówimy, nie od razu Kraków zbudowano. Duże przedsięwzięcia wymagają większego nakładu czasu i postępują etapami, nie od razu. Teraz przejdziemy do najczęściej popełnianych przez Polaków błędów językowych. Mimo tego, że jesteśmy rodzimymi użytkownikami języka polskiego, to nam także zdarza się popełniać błędy, które wytykają językoznawcy i które dobrze jest korygować. Dziesięć najpopularniejszych z nich omówimy sobie pokrótce teraz. Pierwszy z nich doty dotyczy właśnie powiedzeń i przysłów, czyli tematu, o którym mówiliśmy przed chwilą. Wiele osób zamiast powiedzieć, pójść po linii najmniejszego oporu, mówi pójść po najmniejszej linii oporu. Oznacza to, że mm, osiągnąć coś jak najmniejszym wysiłkiem, czy wkładając w coś jak najmniej pracy, czy wybrać drogę, która jest najmniej y, niebezpieczna czy trudna. Ale właśnie chodzi o najmniejszy opór, a nie najmniejszą linię. Stąd pójść po linii najmniejszego oporu. Przekonywujący. W języku polskim nie ma takiego słowa. Jest to błędne połączenie dwóch możliwych wersji czasownika przekonywać. Możemy powiedzieć albo przekonujący, albo przekonywający. Ale ponieważ w przekonującym jest u, w przekonywającym nie ma, wiele osób myli, łączy te dwa słowa, mówiąc właśnie przekonywujący. Nie mówimy tak, mówimy przekonujący bądź przekonywający. Bo właśnie bez okoliczniku przekonywać. Okres czasu. Jest to plaonazm nazywany potocznie masłem maślanym. Skoro coś jest masłem, to wiadomo, że jest maślane, jeśli coś jest okresem, to wiadomo, że czasu, bo słowo okres oznacza właśnie dany odcinek czasu. Stąd wystarczy powiedzieć: W tym okresie, na przykład, byłam zatrudniona tu i tu. Nie trzeba mówić w tym okresie czasu, bo oznacza to tak naprawdę to samo dwa razy powtarzamy tę samą informację. Na dworzu. Po polsku możemy wyrazić to, że wychodzimy z budynku na kilka sposobów. Możemy powiedzieć: Jesteśmy na dworze. Możemy powiedzieć: Jesteśmy na polu to regionalizm małopolski krakowski. Możemy też powiedzieć, że jesteśmy na zewnątrz. Natomiast nie mówimy na dworze, na dworzu, tylko na dworze, tak samo jak we dworze, a nie we dworzu. Określenie y, na dworze wzięło się prawdopodobnie stąd, że w mazowieckiem dworów było niewiele. Natomiast w Małopolsce. Y, Często, częst, częściej występowały dwoje szlacheckie, w związku z czym szlachcic wychodził z dwoju na pole. Teraz błąd, w którym są aż dwa błędy w jednym związku wyjazowym. Ubrać sweter. Po pierwsze, po polsku słowo sweter nie istnieje, możemy co najwyżej powiedzieć sweter. Po drugie, ubrać. Ubranie możemy założyć. Możemy też ubrać kogoś, na przykład dziecko czy młodszą siostrę, ewentualnie choinkę. Natomiast sami siebie nie ubieramy. Poprawnie mówimy założyć swetr, czy swetę, czy inną część ubrania. Często ostatnio występującym błędem językowym jest używanie słowa bynajmniej. Jako zastępnika słowa przynajmniej. Są to dwa oddzielne słowa, które znowu mają dwa różne znaczenia i nie należy ich mylić. Słowo przynajmniej oznacza, podobnie jak co najmniej, że jest to jakaś minimalna ilość czy minimalna treść, która jest nam potrzebna, na przykład w wypowiedzi. Natomiast bynajmniej jest wzmocnieniem zaprzeczenia. Na przykład czy to ty zjadłeś całe ciasto? Bynajmniej to na pewno nie byłem ja. Zatem nie mówimy bynajmniej w kontekście zastępując przynajmniej. Trzy ostatnie błędy, te występujące w płaszczyźnie prawdopodobnie najczęściej, dotyczą odmiany czasowników i ich wymowy. Po pierwsze, poszłem. W po polsku mężczyzna powie poszedłem, kobieta zaś poszłam. Różnice w odmianie tych czasowników zależnie od osoby i od rodzaju wynikają z historii polszczyzny. Stąd kobieta w rodzaju żeńskim mówi poszłam, mężczyzna w rodzaju męskim mówi poszedłem. Bezokolicznik brzmi natomiast pójść. Zatem nie poszłem, lecz poszedłem. Wziąć. Po polsku mówimy wziąć. Jest tam krótka końcówka, występuje samoci bez eś. Ponieważ jednak coraz więcej pojawia się w polszczyźnie czasowników ko kończących się na sici, również ten od dawna w języku polskim występujący czasownik wziąć, niektórzy starają się dostosować do tych nowo powstających. Mówimy jednak wziąć. Wziąłem, nie wziąć. Chociażby dlatego, że mówimy wzięcie, nie wzięście. Hmm. Mówimy wreszcie włączać, nie włączać. Tak jak mówimy przełączać, a nie przełączać. I włącznik, a nie włącznik. Ponieważ jednak w innych językach słowiańskich on i ,,ę", już właściwie całkowicie zanikło. Polszczyzna jest jednym z ostatnich języków słowiańskich, w, których, w którym te samogłoski jeszcze pozostały. Możemy także i w języku polskim dostrzec proces ich stopniowego zanikania. Stąd prawdopodobnie włączyć z on często wymawiane jest jak an, włączać. Ale pamiętajcie, nie mówimy tak, mówimy włączać. Pamiętajcie, żeby przestrzegać. Zasad, o których dzisiaj mówiliśmy, wystrzegacie błędów, które wymieniłam, ale też innych. Zapraszam do wykonania testu online, ale także wraz z testem znajdziecie link do wykładu profesora Jana Miotka, znanego polskiego językoznawcy, miłośnika i krzewiciela polszczyzny, w którym mówi on właśnie o związkach fazeologicznych i przysłowiach. Jeśli macie ochotę, zapraszam do wysłuchania tego wykładu. Dziękuję.